Wiesz, do czego może służyć ten gadżet? Jeśli trenujesz dyscyplinę, w której ważna jest siła chwytu, to warto zaopatrzyć się w taki gadżet. Ten gadżet pokaże Ci, jak silny jest Twój chwyt. Zaraz sobie zobaczycie, jak to działa. Zasilany jest na dwie baterie. Odpalamy sobie i ściskamy z całej siły. No i wyłapało mi 51,1 kg w chwycie, także jest nad czym pracować. Dzięki temu też będę mógł sobie śledzić swój progres w treningach siły chwytu. Taki gadżet kupisz zarówno w polskim internecie, jak i na Temu, gdzieś tam na chińskich stronach za około 60 zł. Jest to typowy gadżet dla chętnych, ale na swoim kanale często pokazuję Wam takie rzeczy, więc może kogoś to zainteresuje. Wykonane jest to dość solidnie, więc myślę, że będzie służyć. Myślę, że jak ktoś trenuje takie dyscypliny jak na przykład armwrestling czy wspinaczkę, to powinien zaopatrzyć się w coś takiego. Dzięki temu będziecie mogli w stanie sobie monitorować, jak rośnie Wasza siła chwytu.